A witam wszystkich. Dzisiaj jesteśmy całą ekipą już na polu. No niestety trafiliśmy na miejsce, które jest jeszcze nieprzeorane. Póki co efektów praktycznie żadnych nie mamy, no bo w sumie jest ciężko coś znaleźć. Zaraz wam pokażę, jak wygląda ziemia. Tak. Tak właśnie chodzimy i tylko rozgarniamy, jeżeli jakieś kamyczki się pokazują. No ogólnie <laughs> nie polecam. Jest kawałek drogi do przejścia, do przejechania i na końcu wita nas takie pole, no to efektywnych poszukiwań raczej nie będzie. To jest właśnie kolejny przykład na to, ile czasu trzeba poświęcić na poszukiwania. Na filmach pokazujemy tylko to, co fajne się trafi, co się uda znaleźć, a ile mamy przygód i miejsc bez efektu, to już jest druga strona medalu, jak to mówią. No nic, szukamy dalej. Może coś jednak się pokaże. Chodzimy od paru godzin bez praktycznie żadnego efektu. Kamieni jest bardzo dużo, ale no znaleźć coś pośród tak wysokiej trawy no graniczy praktycznie z cudem. Jest dużo takich andezytów z podbijanymi mm, miejscami właśnie po jakichś y, migdałach agatowych czy może kalcytowych, ale agatu żadnego jeszcze nie udało się znaleźć. Tylko takie właśnie, zaraz spróbuję pokazać, <clears throat> właśnie takie przyklejki jakby. No coś, co wskazuje, że w tym miejscu na pewno w okolicy są agaty. Przy nieprzeoranym polu znaleźć coś jest praktycznie niemożliwe. Tak też bywa. W zasadzie częściej niż z efektami.
Ale póki co jeszcze się nie poddajemy, jeszcze trochę słońca mamy. Może coś się uda znaleźć. Tam gdzieś na końcu pola Leo coś fotografuje, chyba jakiegoś krzaczka. Z jednej strony, z drugiej strony Sara. Tutaj kolejny przykład takiej wlepki właśnie, agatowej albo kalcytowej. O, jeszcze jeden przykład. Takie mikro migdały są. Na tym polu jest dość e, płytko melafir i podczas orania pola e, zostaje ta warstwa z każdym rokiem coraz głębiej naruszona i praktycznie z każdym rokiem można znaleźć tutaj coś zupełnie nowego, świeżego. O, tutaj mamy też przykład takiego melafiru w czerwonawym kolorze. Tutaj są jakieś takie mikro geodki, migdałowiec jakiś. Albo agat, albo kalcyt. Nie jestem teraz w stanie tego powiedzieć. No ale tak to mniej więcej wygląda.
Sara zrobiła taki bukiecik. Jakieś resztki kwiatków, które po łąkach jeszcze rosną. I szukamy dalej. Tak, po paru godzinach szukania mamy <laughs> dwa pierwsze efekty, że tak powiem, godne uwagi. Jedna żyłka jaspisowa. No już jest dość ciemno. No, po wymyciu może fajnie wyglądać. No i pierwszy migdał agatowy. Co się w nim kryje? No, na pewno za jakiś czas go przetnę, zobaczymy, jak będzie wyglądał wewnątrz. No jak na bardzo dużo czasu poświęconego na tym polu, mogę powiedzieć, że jest lipa. <laughs> Gdyby było przeorane, to może i by udało się znaleźć coś więcej. Znaczy na, na pewno by się udało znaleźć coś więcej, no a tak to jest jak jest.
Wracamy w stronę auta. Jak filmik się podobał, łapka do góry, subskrypcja i do następnego. Trzymajcie się, hej.